Witaj na Na Tropie Zbrodni. Nazywam się Sofia i zabiorę Cię dziś w historię, która wydarzyła się naprawdę. Dziś opowiem Wam historię, która zaczyna się w upalne lipcowe popołudnie na przedmieściach Aten, w dzielnicy Agia Paraskevi. Choć to miejsce zwykle kojarzy się z oliwnymi drzewami, leniwymi skuterami i letnią ospałością, czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku ciszę przerwały dźwięki, które wszystko zmieniły. Pięć strzałów. Od tamtej chwili to miejsce już nigdy nie było takie samo. To właśnie tutaj, na spokojnej uliczce w pobliżu domu swojej byłej żony, zginął Przemysław Jeziorski, profesor marketingu z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley. Znany akademik, ojciec dwójki dzieci, przedsiębiorca technologiczny i wykładowca, który zmieniał życie studentów. Jego śmierć była nie tylko tragedią dla rodziny, lecz także wstrząsem, który odbił się echem w Stanach Zjednoczonych, Polsce i Grecji. Ale co dokładnie wydarzyło się tego dnia? czwartego lipca około godziny szesnastej Jeziorski dopiero co przyleciał do Aten, nie z wykładem, nie na konferencję. Przyleciał, by spotkać się z dziećmi, dziesięcioletnimi bliźniakami, których kochał ponad wszystko. Sąd w Kalifornii przyznał mu prawo do spotkań podczas wakacji letnich. To miało być spokojne, lecz ważne spotkanie. Ale zamiast objęć padły strzały. Zamiast głosu ojca nastała cisza. Świadkowie zeznali policji, że usłyszeli serię głośnych dźwięków. Pięć wystrzałów. Wszystko wydarzyło się błyskawicznie. Zamaskowany napastnik podszedł od tyłu, strzelił z bliskiej odległości i zniknął. Policja przybyła szybko. Teren został odgrodzony, ale sprawcy nigdzie nie było. Na asfalcie pozostały jedynie łuski po nabojach dziewięciomilimetrowych i kilka krwawych śladów. Żadnej kamery, żadnego świadka, który mógłby opisać twarz zabójcy. Mimo braku bezpośrednich świadków stało się jasne. To nie był przypadkowy atak. Morderca działał z zimną precyzją, jakby dokładnie wiedział, kiedy i gdzie pojawi się jego cel. Takie rzeczy nie dzieją się spontanicznie. Wszystko wskazywało na zaplanowane zabójstwo i to bardzo osobiste. Chcę, żebyście na chwilę się zatrzymali i pomyśleli, kto mógł tak bardzo nienawidzić człowieka, by nie tylko życzyć mu śmierci, ale ją szczegółowo zaplanować. Przemysław nie był politykiem, nie był człowiekiem z półświatka. Jego życie toczyło się między uczelniami a startupami. Ale za tą spokojną fasadą, jak się później okazało, kryła się dramatyczna historia, która narastała przez lata. Aby zrozumieć, jak profesor z Stanfordu znalazł się pod celownikiem na greckiej ulicy, trzeba cofnąć się nieco w czasie. Wszystko zaczęło się od rozwodu. Jego małżeństwo z obywatelką Grecji zakończyło się kilka lat wcześniej, ale batalia prawna i emocjonalna trwała nadal.
W centrum konfliktu znajdowały się dzieci. W ostatnich miesiącach przed śmiercią Przemysław otwarcie mówił w kalifornijskich sądach. Obawia się o swoje bezpieczeństwo. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku złożył nawet wniosek o zakaz zbliżania się wobec byłej żony i jej nowego partnera. Wspominał o zastraszaniu, naciskach finansowych i fizycznych groźbach. Ale czy wtedy ktokolwiek traktował jego słowa poważnie? Wiecie, w wielu takich sprawach emocje sięgają zenitu, ludzie mówią różne rzeczy, ale rzadko kiedy kończy się to strzelaniną. Tym razem jednak wszystko zaszło za daleko. W dniu, kiedy miał odbyć się kolejny etap ustaleń sądowych dotyczących widzeń z dziećmi, ktoś uznał, że dość. Podczas gdy policja zabezpieczała łuski i fotografowała miejsce zbrodni, media już rozpisywały się o tragedii. Znany amerykański profesor zginął na greckiej ziemi. Motywy były wtedy jeszcze tajemnicą, ale ja już wtedy przeczuwałam. Odpowiedź kryje się w konflikcie, który tlił się od lat. I właśnie tutaj ta historia dopiero się zaczyna. Gdy zaczęłam głębiej zagłębiać się w tę sprawę, od razu stało się jasne. Zabójstwo Przemysława Jeziorskiego nie było przypadkowe. Stał za nim szereg konfliktów, decyzji sądowych, psychicznego nacisku i długoletniego sporu. Profesor, mimo swojej akademickiej równowagi, znalazł się w samym centrum bardzo osobistej tragedii, która zakończyła się strzałami oddanymi w biały dzień. Kim był Przemysław Jeziorski, zanim jego nazwisko pojawiło się w rubrykach kryminalnych? Urodził się w Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Miał podwójne obywatelstwo, polskie i amerykańskie. Jego droga do sukcesu była imponująca. Studia na Stanfordzie, wykłady na czołowych amerykańskich uczelniach, w tym na U C Berkeley, działalność naukowa, startupy. Koledzy z pracy nazywali go człowiekiem idei, a studenci zapamiętali go jako wymagającego, ale oddanego mentora. Najważniejsze jednak było to, że dla bliskich był ojcem, który nigdy nie przepuszczał okazji, by zobaczyć się z dziećmi. Jego małżeństwo z Greczynką, poznaną podczas konferencji w Lozannie, nie trwało długo. Pokładał w nim duże nadzieje. Przeniósł nawet część swojego życia do Europy. Ale już po kilku latach związek się rozpadł. Rozpoczęła się sądowa batalia o majątek, o warunki wychowania dzieci, o opiekę. Ostatnie miesiące przed tragedią były szczególnie napięte. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku Przemysław złożył w kalifornijskim sądzie poważne oskarżenia. Twierdził, że jego była żona i jej nowy partner go zastraszają, ograniczają jego prawa jako ojca, a raz nawet go zaatakowali. Prosił sąd o ochronę i natychmiastowy zakaz zbliżania się. Wszystkie te dokumenty stały się później dowodami, już nie w sprawie cywilnej, lecz w śledztwie dotyczącym zabójstwa. Co wydarzyło się czwartego lipca?
Przemysław przybył do Aten kilka dni wcześniej. Zatrzymał się w hotelu niedaleko centrum. Spotykał się z prawnikami, przeglądał dokumenty. Przygotowywał się do spotkania z dziećmi, na które miał zgodę sądu. Dzień zaczął się zwyczajnie. Lekkie śniadanie, konsultacje, sprawdzenie trasy. O piętnastej czterdzieści pięć wysiadł z taksówki na cichej ulicy w Agia Paraskevi. I wtedy tragiczny zbieg okoliczności. Na tej ulicy nie było kamer monitoringu. Żaden z sąsiadów nie potrafił dostrzec twarzy napastnika. Ale jedno było pewne. Morderca czekał. Wiedział, kiedy profesor się pojawi, gdzie się zatrzyma i w którą stronę pójdzie. Pięć strzałów, w plecy, w klatkę piersiową, w szyję. To nie była kłótnia, nie wybuch emocji. To była egzekucja. Profesor zmarł niemal natychmiast. Policja przybyła szybko, ale śladów było niewiele. Napastnik uciekł pieszo boczną uliczką. To nie była improwizacja, to był scenariusz. Pamiętam, jak w tamtych godzinach media społecznościowe zaczęły zapełniać się wiadomościami: profesor zamordowany, Berkeley pogrążone w żałobie, zginął ojciec, naukowiec, autorytet. A jednocześnie cisza ze strony rodziny matki dzieci. Adwokaci byłej żony odmawiali komentarzy. Już wtedy wiedziałam, prawda wyjdzie na jaw, ale nie od razu, bo za tym przestępstwem stało nie jedno, lecz kilka osób. Rozplątanie tej sprawy nie zajmie dni, lecz tygodnie. I tak właśnie się stało. Trzynaście dni po morderstwie policja wykonała pierwszy duży ruch. Zatrzymano pięć osób. I wtedy zaczęło się najciekawsze. Jeden z nich zaczął mówić. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zostaw komentarz i kliknij subskrypcję. To dla mnie naprawdę ważne i daje siłę, by nagrywać kolejne historie. Kiedy po raz pierwszy przeczytałam wiadomość o aresztowaniach w sprawie Jeziorskiego, na moment zaparło mi dech. Pięcioro zatrzymanych, nazwisk jeszcze nie ujawniono, ale jeden fakt od razu uderzył emocjonalnie. Wśród nich znalazła się jego była żona. siedemnastego lipca grecka policja ogłosiła aresztowanie pięciu osób. W sprawie, która początkowo wyglądała na odosobniony akt przemocy, nagle pojawił się cały układ. Organizatorzy, wykonawca, pomocnicy. W tej grupie trzydziestodziewięcioletnia była żona Przemysława, jej trzydziestopięcioletni partner, dwóch obywateli Albanii oraz obywatel Bułgarii. I to właśnie ten partner, jak podało kilka źródeł, przyznał się do winy, to on pociągnął za spust. Zeznanie padło już podczas pierwszego przesłuchania. Według źródeł policyjnych mężczyzna nie wytrzymał psychicznej presji i niemal od razu przyznał się do winy. Dodał też, że nie działał sam. Jego partnerka, była żona Jeziorskiego, wiedziała o planie, wspierała go i, jak twierdzi śledztwo, to właśnie ona była inicjatorką. Co było motywem?
Policja na razie nie ujawnia szczegółów, ale śledczy sugerują, wszystko sprowadza się do walki o opiekę nad dziećmi. Eskalacja emocji, ograniczenia prawne, strach przed utratą kontroli. Motyw znany od wieków i wyjątkowo niebezpieczny. Zazdrość, utrata władzy, gniew, który przeradza się w toksynę. Próbowałam wyobrazić sobie, co mogły czuć dzieci w tamtych dniach. Bliźnięta dziesięć lat. Ich ojciec nie żyje. Ich matka za kratami. Choć oficjalnie opiekę nad nimi przejęły greckie służby socjalne, prawdziwa troska spadła na barki przedstawicieli konsulatów U S A i Polski. Brat profesora, Łukasz, przybył do Aten już następnego dnia po aresztowaniach. Wyglądał na wyczerpanego, ale zachowywał spokój. To on przekazał pierwsze oświadczenie w imieniu rodziny. Naszym celem jest zapewnienie dzieciom bezpieczeństwa, przywrócenie sprawiedliwości i sprowadzenie ciała Przemysława do domu, powiedział. Tymczasem Uniwersytet Kalifornijski w Berkeley ogłosił żałobę. Na kampusie Haas School of Business odbyła się improwizowana ceremonia pożegnania. Studenci zawiesili jego zdjęcia, zostawiali notatki. Dziekan nazwała Przemysława inspiracją dla pokolenia. I wiecie, to nie były puste słowa. Ale nawet w czasie żałoby śledztwo trwało. Dwaj Albańczycy i Bułgar według policji odegrali kluczowe role w logistyce zabójstwa. Jeden prowadził obserwacje, drugi zapewnił transport, trzeci pomógł zorganizować trasę ucieczki. To nie był impuls, to była operacja. A to znaczy, że ktoś ją zaplanował. Była żona Jeziorskiego zaprzecza jakiejkolwiek winie. Jej adwokaci twierdzą, że niczego nie wiedziała i jest wstrząśnięta tym, co się wydarzyło. Ale śledczy dysponują już szeregiem dowodów, wiadomościami, połączeniami telefonicznymi, przelewami bankowymi. Te dane nie zostały jeszcze ujawnione, ale źródła mówią jasno. Sprawa zmierza w kierunku aktu oskarżenia o zabójstwo na zlecenie. Kolejna rozprawa zaplanowana jest na dwudziestego pierwszego lipca. Cały tydzień kluczowy dla śledztwa. To wtedy śledczy mają złożyć akt oskarżenia, prokuratorzy nakreślić swoją strategię, a obrona rozpocząć działania. Ale na tym historia się nie kończy, bo nawet gdy podejrzani siedzą już w areszcie, najważniejsze pytanie wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Jak zwykły konflikt rodzinny przerodził się w morderstwo o międzynarodowym zasięgu? Co się stało z granicą między salą sądową a przemocą, między emocją a zbrodnią? I co najstraszniejsze, jak te dzieci, które straciły wszystko, będą mogły dalej żyć w świecie, gdzie oboje ich rodzice są ofiarami zbrodni, choć z przeciwnych stron?
Są momenty, które nawet w prawdziwych sprawach kryminalnych brzmią jak scenariusz filmu. Zabójstwo profesora Jeziorskiego to właśnie taki przypadek. Ale w przeciwieństwie do kina tutaj wszystko jest realne. Ból, strata, milczenie dzieci, które zostały uwięzione w samym środku międzykontynentalnej katastrofy. dwudziestego pierwszego lipca w Atenach rozpoczęło się wstępne przesłuchanie w sprawie. Greckie sądy różnią się od amerykańskich. Tutaj wszystko przebiega wolniej, bardziej proceduralnie, z długimi przerwami i ograniczonym dostępem dla dziennikarzy. Ale już na sądowych korytarzach mówiono o najważniejszym. Sprawa zostanie zakwalifikowana jako zabójstwo z premedytacją, dokonane przez zorganizowaną grupę, motywowaną konfliktem rodzinnym. Dowiedziałam się, że w aktach sprawy znajduje się seria wiadomości e-mail wymienianych między podejrzanym, który przyznał się do strzałów, a kilkoma innymi osobami. Te wiadomości to kronika eskalacji. W jednej z nich partner byłej żony pisał: Nie możemy już dłużej czekać. Przyjedzie znowu w lipcu. To szansa. W innej od niej: dość manipulacji. Jeśli wygra w sądzie, stracimy ich na zawsze. Dosłownie. Innymi słowy, ta zbrodnia była przygotowywana. Nie została popełniona w afekcie. Była planowana, omawiana, koordynowana. Każde słowo w tej korespondencji było kolejnym krokiem w stronę nieodwracalnego. Ale sedno tego planu nie sprowadzało się tylko do zabójstwa. Było w nim coś jeszcze groźniejszego. Wiara, że przemoc może zmienić prawną rzeczywistość, że eliminując ojca uda się odzyskać kontrolę. Równolegle z postępowaniem karnym w Grecji rozpoczęło się nowe postępowanie sądowe w Kalifornii, już bez udziału Przemysława. Jego prawnicy kontynuowali sprawę na wniosek rodziny i nawet tam, po drugiej stronie oceanu, sprawa zyskała nowy wymiar. Tymczasem sytuacja dzieci pozostawała niepewna. Greckie służby socjalne dopuściły krótkie spotkania z krewnymi ze strony ojca, Łukaszem i jego żoną, którzy przybyli z Warszawy. Ale oficjalna opieka nadal pozostawała zawieszona. Konsulaty U S A i Polski koordynowały działania, ale potrzebna była decyzja sądu, a ta mogła zająć tygodnie. Jeśli chodzi o śledztwo, policja kontynuowała zbieranie dowodów. Przeprowadzono przeszukania w domu byłej żony, w mieszkaniu jej partnera oraz w samochodach zatrzymanych Albańczyków. Znaleziono kolejną kluczową rzecz. Szczegółowe wydruki tras, mapy dzielnicy Agia Paraskevi, a nawet zaznaczenia stref parkingowych. Te materiały według źródeł staną się podstawą aktu oskarżenia o celowe i zorganizowane zabójstwo. Ale nawet z całym zebranym materiałem dowodowym, nawet z przyznaniem się do winy, proces nie będzie łatwy. Adwokaci byłej żony już twierdzą, że została wciągnięta, że jej słowa wyrwano z kontekstu, że nie miała zamiaru nikogo skrzywdzić.
Tymczasem prokuratura pracuje nad tym, by udowodnić, była kluczowym ogniwem w tym łańcuchu. Wiedziała, wspierała, a być może zainicjowała. I to właśnie jest najboleśniejsze w tej sprawie, że wszystko mogło potoczyć się inaczej. Sąd, adwokaci, mediacja, nawet walka – wszystko to mieści się w granicach prawa. Ale ktoś zamiast rozmowy wybrał broń. I ta decyzja teraz definiuje losy nie tylko dorosłych, ale też tych, którzy nigdy nie prosili o udział w tej wojnie. Dwójki dzieci. Dlatego, gdy w przyszłym tygodniu rozpocznie się właściwy proces, świat będzie patrzył nie tylko na dowody. Będzie patrzył na to, czy wymiar sprawiedliwości potrafi odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Jak daleko może posunąć się człowiek, który czuje, że traci kontrolę? W prawdziwych tragediach najstraszniejsze nie jest samo przestępstwo. Najstraszniejsza jest pustka, która po nim zostaje. Cisza w dziecięcym pokoju, wiadomości, na które nikt już nie odpowie, pytania, na które nie ma odpowiedzi. Właśnie taka pustka pozostała po śmierci Przemysława Jeziorskiego. Po oficjalnym rozpoczęciu procesu sprawa trafiła do sądu karnego w Atenach. Pięciu podejrzanych pozostaje w areszcie. Sąd przyznał prokuraturze prawo do kontynuowania śledztwa, przesłuchań świadków, ekspertyz psychologicznych, analizy materiału dowodowego. Argumenty obrony były przewidywalne, próby przedstawienia przyznania się do winy jako efektu nacisku, poszczególnych wiadomości jako emocjonalnych uniesień, a działań podejrzanych jako zbiegów okoliczności. Ale najważniejsze już się wydarzyło. Społeczeństwo zobaczyło, jak cienka jest granica między prywatnym konfliktem a publiczną zbrodnią. Profesor, który wykładał o etyce w biznesie, o podejmowaniu decyzji w sytuacjach kryzysowych, sam padł ofiarą decyzji podjętej w imię nienawiści. Uniwersytet U C Berkeley zainicjował stypendium jego imienia na badania w zakresie odpowiedzialności społecznej. Koledzy z Polski zorganizowali poświęcony mu internetowy seminarz wspomnieniowy, a studenci uruchomili hashtag Number Justice for Przemek, który szybko rozprzestrzenił się w środowisku akademickim. Bo to nie był tylko naukowiec. To był głos, który uczył słuchać. Ciało Przemysława zostało sprowadzone do Warszawy dwudziestego piątego lipca. Pożegnanie odbyło się w auli Szkoły Głównej Handlowej. Jego brat Łukasz z drżącym głosem powiedział wtedy: pojechał, by walczyć o prawo bycia ojcem i zapłacił najwyższą cenę. Jeśli chodzi o dzieci, po długich konsultacjach i procedurach prawnych zostały tymczasowo przekazane pod opiekę krewnym ze strony ojca za zgodą konsulatów U S A i Grecji.
Ostateczna decyzja dotycząca ich przyszłości jeszcze nie zapadła. Psycholodzy już z nimi pracują, przygotowując je do trudnego okresu przejściowego. Bo gdy dziecko traci jednego z rodziców w wyniku zbrodni popełnionej przez drugiego, trauma jest podwójna. I właśnie tutaj chcę się zatrzymać, bo ta sprawa nie dotyczy tylko przestępstwa. Ona obnaża luki w systemie, gdy konflikty prawne ciągną się latami, gdy sądy spóźniają się z decyzjami, gdy groźby są bagatelizowane, a niepokoje ignorowane. Jeziorski nie był anonimowy. Pisał, zwracał się do sądu, dokumentował wszystko, ale to nie zatrzymało kuli. I dlatego właśnie ta sprawa stała się sygnałem międzynarodowym. Konflikty o opiekę nad dziećmi to nie tylko sprawa rodzinna, to kwestia bezpieczeństwa. Obecnie podejrzanym grozi dożywotnie pozbawienie wolności. Ale prawdę mówiąc, żaden wyrok nie cofnie tego, co już się stało. Bo prawdziwą karą jest życie bez przyszłości. Życie z przeszłością, której nie da się już zmienić. Jeśli oglądając to wideo znacie kogoś uwikłanego w podobny konflikt, powiedzcie im, szukajcie pomocy, mówcie, dokumentujcie, nie milczcie. Bo jedna niewypowiedziana emocja może kosztować życie. Przemysław Jeziorski chciał tylko jednego – zobaczyć swoje dzieci. Nie dotarł do drzwi, a jego historia to już nie tylko sprawa karna. To ostrzeżenie i na koniec. W każdym konflikcie najsilniejszą decyzją nie jest agresja, a wybór, by się zatrzymać. To był jeden z tych odcinków, które długo zostają w głowie. Dziękuję, że przeszedłeś tę drogę razem ze mną. Trzymaj się.